Czasami ludzie zbliżają się do ciebie i szukają jakiejś zaczepki. Zauważysz, czasami pewni ludzie są w takim negatywnym stanie i już, już zauważysz, nie? Zauważysz, że o, teściowa, wujek, ciocia, żona, która ma te dni swoje, mąż, dzieci, ktokolwiek. W pracy ktoś już możesz widzieć, że zbliża się do ciebie, już jest w takim stanie, że szuka jakiejś zaczepki. Jak ktoś jest w negatywnym stanie, jak ktoś jest w negatywnym stanie, jak ja na przykład jestem w negatywnym stanie i szukam zaczepki i chcę rozprzestrzenić tą negatywność, po prostu. To obojętnie jak dobrze ty działasz, obojętnie jak świetnie funkcjonujesz, to znajdę jakiś błąd, który zrobiłeś, bo nie jesteś doskonały. Mogę się czegoś przyczepić. Zawsze coś zrobisz źle i mogę się tego przyczepić. Jakąś małą rzecz. Mogę znaleźć jakąś małą rzecz, którą zrobiłeś źle i się przyczepić tego. I przypomnieć sobie jakąś inną rzecz, którą zrobiłeś źle i odegrać taką narrację. Wszystkie te rzeczy, które robisz źle. Mogę się przyczepić. Jak widzisz, że ktoś zbliża się i szuka zaczepki, to od razu wyrzucasz do śmietnika logiczne myślenie, dowody i fakty i wchodzisz w abstrakcję i humor. Czyli jak widzisz, że ktoś już zbliża się i już widzisz, że taka energia jest, taki, tak patrzy się, już widzisz, że coś powie i przyczepi się czegoś, to wchodzisz w humor. Albo możesz wyprzedzić, zanim ta osoba powie cokolwiek, już widzisz, że jest tak nastawiona, to dajesz komplement tej osobie. Wow, ale fajne buty. Wow, ale fajna skóra. Ale jak, jak to robisz? Masz taką ładną, gładką skórę. Tak, cokolwiek, nie? Czy jakiś żart. Żart albo komplement, tak wyprzedzasz. A jeżeli ktoś zacznie i już czepia się czegoś, to dawaj odpowiedzi abstrakcyjne. Humorem. Jak ktoś powie, jak ktoś na przykład zaczyna mówić, ha, tego nie rozumiesz? Boże, jak możesz tego nie rozumieć? To jest czepianie się i logika tutaj nie działa. Możesz od razu iść w abstrakcję i mówić rzeczy typu, wiesz co? Tak naprawdę mój mózg to jest taki mały orzeszek, więc prawdopodobnie rzeczywiście ja tego nie rozumiem. Jak mogę to zrozumieć, jak mój mózg jest taki malutki? A wiesz, jak to się stało? Kiedyś porwali mnie kosmici. Możesz iść w abstrakcję, nie? Kiedyś porwali mnie kosmici. Porwali mnie kosmici. I wzięli mój mózg i wsadzili orzeszka do mojej głowy.
Jak idziesz w abstrakcję i żartujesz, to ta osoba nie może się czepiać, bo nie, nie jest to logiczne, nie, nie ma czego się... Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tutaj! Energią zwalczasz tą negatywność, humorem, a nie logiką. Logiką nie wygrasz. Popatrz, wyobraź sobie, że jest sytuacja, że czepiasz się mnie, że zrobiłem coś źle. To ja mogę ci powiedzieć, masz rację, zrobiłem to źle, ale wiesz co, nie bądź hipokrytą, ty też zrobiłeś to, to i to źle. I ta osoba ci powie, no tak, ale ja to zrobiłem wtedy i wtedy i to nie jest aż tak ważne. No dla mnie jest ważne, ale dla mnie nie jest ważne. Ale ty zrobiłeś to bardziej. Widzisz? Logicznie nie, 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 nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Uwierz mi, próbowałem wiele razy. I jak idziesz logiką i chcesz udowodnić i pokazać komuś, że po prostu jest negatywny i po prostu nie ma racji, bo wiele razy ludzie negatywni nie będą mieli racji. Jak chcesz logiką im udowodnić, to gdy zbliżasz się już do udowodnienia tego, już wiesz, że teraz już udowodnisz, ta osoba zrozumie, to w tym momencie ta osoba się potyka, ucieka, dzwoni telefon, zmienia temat, ucieka od tego. Nie możesz udowodnić. Jak ktoś jest nastawiony negatywnie i po prostu chce rozprzestrzeniać tą negatywność, to nie udowodni rzeczy, fakty nie działają. Można dyskutować w nieskończoność. Więc zrób nawyk z tego, że jak kobieta, kobieta ma swoje dni, zbliża się do ciebie i widzisz, że <laughs> widzisz, widzisz po twarzy, nie zauważasz takie rzeczy, widzisz to w oczach, widzisz, że szuka jakiejś zaczepki. Od razu w twoim mózgu włączaj ten, prze, przełączaj ten przełącznik, humor, żarty, abstrakcja. Zbliża się kobieta i czepia się, a zrobiłeś to źle, a zrobiłeś coś tam, a zrobiłeś coś tam, a zrobiłeś coś tam. Moja królowa. Staram się. Staram się. Jest tak dużo rzeczy w życiu do zrobienia. Wiesz, jak dużo rzeczy jest do zrobienia? Staram się. Postaraj się bardziej! Okej, będę się starał bardziej. A ty? Możesz nie być taka ładna, gdy mnie opieprzasz. Nie mogę się skupić tutaj. Tak. Żarty, zwłaszcza z zaskoczenia, rozpuszczają, rozpuszczają. Nie, nie, nie ma, nie ma tam <laughs> argumentacji. Nie można, argument, nie można argumentować. Rozpuszczasz tą negatywną energię. Wygrywasz. Idziesz i rozpuszczasz negatywną energię. Nie może, nie może, nie może nic zrobić. Nie może. Dałeś komplement nawet. Nie, nie można tutaj nic zrobić. I przyznałeś się. Nie można nic zrobić. Ktoś krzyczy na ciebie. Albo ktoś wyskakuje z krzykiem. Trzeba mieć też wyczucie, nie? Czasami jak ktoś jest bardzo zdenerwowany, to nie pójdziesz w żarty i abstrakcje tak nagle, nie? Najpierw się może przyznasz. Jak ktoś krzyknie na ciebie, się zdenerwuje, To możesz <laughs> kontrolować to w taki sposób, że hej, rzeczywiście, tak najpierw poważnie, tak rzeczywiście masz rację, no wiesz co, rozumiem to, masz rację. Wydaje mi się, że zasłużyłem na jeszcze większy krzyk. Wydaje mi się, że po- powinieneś albo powinnaś krzy- krzyknąć na mnie jeszcze bardziej. Jak, jak ta siła, która idzie w ciebie, powiesz jej, daj mi więcej, to ta siła już nie chce ci dać. <laughs> To jest paradoks. To jest to działanie Jezusowe, że dajesz drugi policzek. Coś w tym stylu. Zasłuży-, zasłużyłem na większe krzyki. Po-, powinnaś albo powinieneś krzyczeć na mnie bardziej. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie i ma poważną sprawę i czepia się, ale czepia się ważnych rzeczy i będzie jakaś konwersacja taka poważna, to nie idź od razu w żarty, bo czasami to jest po prostu ucieczka. Bo są mężczyźni, zwłaszcza mężczyźni, którzy za każdym razem, gdy robi się poważnie, idą w żarty i żartują i unikają, nie? Pewnych trudnych konwersacji. Musisz wiedzieć, że czasami pewne konwersacje są ważne, pewne rzeczy są ważne i dobrze jest dojść do jakiegoś porozumienia, rozwiązać jakiś konflikt. I to będzie niewygodne i będą emocje, będzie nieprzyjemne, ale musimy dogadać się jakoś i musimy podać jakieś argumenty, żeby dojść do jakiegoś wniosku razem. Takie trudne konwersacje będą się odgrywały i musisz brać udział w nich. Ale gdy widzisz, że ktoś po prostu się czepia, widzisz, że to są głupoty, że to są małe rzeczy, możesz to rozpoznać bardzo łatwo. Widzisz, że po prostu ktoś się czepia. Usuwaj logikę od razu, od razu, natychmiast, natychmiast do śmietnika logika. Racjonalne myślenie, dowody, fakty, do śmietnika. Od razu abstrakcje, żarty.